Siema, jako że dziś startuje Cubehard, a dużo z was czekało na to, aby w końcu Infinity Skins działało na właśnie tym serwerze. I abyście nie musieli wydawać tych zarobionych pieniędzy na skiny do jakiegoś miecza, czy po prostu wydawać na, nie wiem, kill off, chuj wie na co. No to wydajcie sobie na hot doga i pobierzcie teksturpaka z mojego Discorda. Teraz wam w odcinku pokażę kilka paczek, ponieważ są to małe paczuszki zrobione z kilkoma skinami do miecza, tarczy oraz do kilofa, które działają na Cubehardzie. Podmieniają wam wszystkie miecze żelazne, diamentowe oraz netherite'owe na tego właśnie skina, który znajduje się w paczce. Paczek na razie jest 7, wiem, trochę mało. Może tam się znajdzie wasz skin, który chcecie, może nie. Na dniach zostaną tam jeszcze one dodane, więc wystarczy chwilę poczekać. Na co? Zapraszam was do prezentacji. Udostępniajcie ten film znajomym, jeżeli chcą sobie pobrać właśnie tego teksturpaczka. No i zostawcie lajka, jeżeli podoba wam się content, który robię oraz to, że takie paczki w ogóle powstają. No, to co, miłego!
Fine, hold no makeup and she still the baddest shit. She in school, but it's cool, yeah, I still my baddest bitch. Diamonds flooded like a pool, yeah, my necklace wet as shit. Tell that bitch to keep it bull, and I might just let her keep it. Got her wet just like a pool, I'm finna die right in her clip. My bitch rockin' this shit too, I buy her that, she buy me this shit. Tell my folks I'm getting rich, it ain't no way I'm washing this. All the pretty hoes coming to my shows, man, this shit get crazy. If I fuck that bitch, I gotta wrap it up, don't want no baby. I'm in the SIT track culture, like my thigh drive the Mercedes. Yeah, my side nigga don't play this shit, you might just die today. Yeah, don't play, nigga don't play. Nigga say they insane, but I'm really insane. Yeah, nigga stay in your lane, cause my mind drive you crazy. Yo, I just fucked that bitch, I didn't know that was your baby. Yeah, I just count this cash, it ain't too much to say. Yeah, I just get too fly, like what more can I say? Yeah, she doing tricks on the dick, that hoe served her so late. Yeah, I'm in Milan, shawty eat squeeze, and my bitch serving fast. I wake up, no stylist.
No, to jeszcze tak na koniec chciałem wam podziękować za obejrzenie odcinka. Zostawcie subika, bo o tym nie powiedziałem. <laughs> No i co? No i widzimy się na edycji.
Diamonds flooded like a pool, yeah, my necklace with this shit.
No. Żegnam.
My Balenciaga too, bitch, I'm flying in the picture. Yeah, I stack my paper up way.